Dzień dobry, witam serdecznie. Za chwilę właśnie tutaj obejrzycie ten materiał z dzisiejszego obrządku, bo ja już jestem po obrządku. Ale na wstępie właśnie takie krótkie ogłoszenia parafialne. Od jakiegoś czasu na naszym sklepie są dostępne bluzy, takie właśnie pierwsze wzory, więc zapraszam, jeśli ktoś jeszcze nie słyszał, nie widział. No i drugie takie ogłoszenie, właśnie wystartowałem też z drugim kanałem, takim bardziej rozrywkowym. Tam zaczyna pojawiać się seria odnośnie właśnie takiego rolniczego YouTube'a.
Czy zastanawiałeś się, jak wyglądały początki polskiego agro-YouTube'a? Czy wiesz, który z obecnych twórców zaczął jako pierwszy nagrywać filmy, jak powstawały największe kanały oraz co się działo na rolniczym polskim?
YouTube'a. Pierwszy odcinek pokazał się wczoraj, opublikowałem go wczoraj i jest to pierwszy odcinek z serii Historia rolniczego YouTube'a. Także prześledzimy sobie, jak te tutaj filmiki i różni twórcy na tym YouTubie powstawali. Jeśli kogoś interesują takie treści, no to zachęcam, żeby tam wbić. Link jest w komentarzu, czy też w opisie filmu. Kanał AgroFan. No i co, zapraszam. Jeśli się będą takie treści podobać, to tam możecie ten kanał zasubskrybować. I tyle. A my lecimy z obrządkiem. To znaczy ja lecę do domu, a was zapraszam na oglądanie tego filmu. Dzięki. Dzień dobry, witam serdecznie. Właśnie przyszliśmy z piesełem na kolejny obrządek. Tak to wygląda. Rano nawieźliśmy trochę więcej kukurydzy, teraz muszę podgarniać tą siano kiszonkę w cudzysłowie, bo to już tak one trochę przebrały tej sianokiszonce. To jest drugi pokos lucerny, no i strasznie dużo tutaj mamy lebiody, więc no trochę przebierają to, co już nie wyjadają, to no to idzie w gnój. Tutaj innej opcji nie ma. Także tak to wygląda. Zaraz im tutaj popodgarniamy. No i rano przywozimy kolejną porcję kukurydzy na cały dzień i tak to się kręci. A u nas zimowa aura, z 15 cm śniegu napadało i pada w dalszym ciągu, także tak to wygląda. Pługi nie jeżdżą. Byłem przed chwilą w wiosce obok, także przejechać już tak można, ale ciekawie się jedzie w każdym razie. Dobra, robimy tutaj miejsce sobie i zaczynamy zaraz mleko. Także co, dzisiaj opowiem wam trochę o takich właśnie aktualnościach. Ostatnimi czasy sporo pytań miałem odnośnie tego naszego kabla grzewczego, jak to wygląda, więc co nieco jeszcze może tutaj dopowiem. Rękawiczki. Do tej pory używałem te takie zwykłe, najprostsze. Teraz zainwestowałem i kupiłem sobie te mechaniksy, takie zimowe, i powiem wam, że kurczę, jak to się mówi, game changer, bo naprawdę robota w śniegu, pryzmy okrywaliśmy w śniegu, w wodzie, w wiatr, to elegancka sprawa.
No i nasze cielaki, jak zaświecę światło, nasze cielaki jeszcze śpią, leżą, czekają na mleko i przeżuwają. No. Także podgarniemy im, ole kotów, cała masa. Oj, cała masa kotów. Trochę zostawiły z rana, ale dosypiemy. I tak, cielakom zaczynam już pomału zmniejszać ilość mleka. Aktualnie piją około 4 litrów dziennie, 2 razy dziennie po 2 litry. I zacząłem im dosłownie od 2-3 dni podawać kukurydzę, kiszonkę z kukurydzy. Tutaj najstarszy cielak ma już ponad 2 miesiące, więc właśnie dosłownie troszeczkę, tu jest garstka, może dwie, i na 6 sztuk na razie tyle tej kukurydzy podaję, żeby po prostu one się tym nie najadały, a po prostu przyzwyczajały się już do takiej paszy, ale mimo wszystko w dalszym ciągu ten TMR podaję z tymi granulkami i tak dalej. Myślę, że cielaki się teraz właśnie wzięły, bo początkowo jak przyjechały, to były takie chudziutkie, te dupki miały, takie pozapadane te boki były. Teraz też na przykład ten nie jest jeszcze idealny, no ale już po tym widać, że te cielaki nasze zaczynają się właśnie poprawiać i jakoś właśnie napełniać, więc myślę, że w końcu, tak jak w ostatnim odcinku mówiłem, że miejmy nadzieję, że idzie to w dobrą stronę, to teraz już właśnie mam taką nadzieję właśnie, że faktycznie już z tych wszystkich problemów powychodziliśmy. Jedynie co to tamten, który leży, po pojeniu mlekiem trochę zaczyna innych próbować doić i on tam czasami ma tak początkowo niby biegunkę, ale resztę kupy robi już taką bardziej normalną, więc to może być po prostu, nie wiem, czy gdzieś tam przez to siorbanie innych cielaków, czy od mleka, nie mam pojęcia. No bo po kukurydzy raczej nie sądzę, żaden tutaj inny nie ma biegunki, zresztą tutaj se nasrały na deskę od pojenia i tak to wygląda. Dobra, bierzemy się do pracy w takim wypadku. Tutaj świeży balocik czeka z siano kiszonką. Miałem wam nagrać, jak wstawiamy, ale to może jeszcze będzie okazja, jakoś tak wyszło, że z rana, kurczę, się szybko idzie do tej obory, nigdy nie pamiętam, żeby wziąć ze sobą kamerę rano. A propos kamery, mam ze sobą drugą kamerę. Będziemy lecieć teraz, kurde, film akcji na 2 ujęcia. Muszę szefowi jeszcze jakieś coś skombinować. Na głowę on na pewno nie założy, ale wiem, że są takie magnetyczne, że się na przykład w kieszeń wkłada jedną część, kamerę się wkłada w taką ramkę i pyk, ona się przyczepia gdzieś tam do kurtki czy do bluzy, do koszuli i może w takim czymś bym go jeszcze uwiązał, to wtedy mielibyście obrządki z dwóch perspektyw. No ale na razie jest jak jest, dobra. Włączamy nagrywanie, ona chyba jeszcze działa. Tak jest.
I lecimy z tematem. Przyszła zima, tak jak mówiłem. Jednej nocy zaskoczył nas mróz. Zapowiadali tam do -4 czy coś koło tego, a było prawie -12. I pozamarzały nam poidła. Mamy ogrzewane rury, przewody, czy jak to tam nazwać. Jest o tym zrobiony odcinek, tam jest pokazane, jak to dokładnie było montowane i instalowane. Są to dwa kable grzewcze. Kupiłem je gdzieś tam na Allegro, już nie pamiętam nawet dokładnie u którego sprzedawcy. No i one są poprowadzone wzdłuż tych właśnie rur. Dodatkowo jest otulina zrobiona i tak to wygląda. Jeżeli chodzi właśnie o rury, to jeszcze nam to nigdy nie zamarzło. Natomiast poidła nie są podgrzewane i właśnie przy niższych temperaturach poniżej -5 na zewnątrz, no to tutaj w oborze zaczyna nam tą wodę ścinać, zamarzać. Patent jest taki, że po prostu gotujemy w czajniku wodę, chodzimy z wrzątkiem i polewamy te zawory wrzątkiem, wtedy to wszystko puszcza i one mogą pić. Chyba że po prostu często piją. Tak jak dzisiaj mróz na dworze przez cały dzień utrzymuje się około -3 stopnie, -4. No i tak jak widzicie, przy takim mrozie w środku nam to nie zamarzło. Nieciekawie się zaczyna robić właśnie, jeśli temperatura spada poniżej -5. I z tego co widzę, to nawet teraz żaden z kabli grzewczych nie grzeje. Tutaj też jest nasz błąd, to powinno być jakoś inaczej zrobione te czujniczki, bo podejrzewam, że jak się jeden kabel załączy, to on grzeje drugi, przez co drugi się tak nie załącza. Niby to są jakieś czujniki, nie wiem, czy to działa dobrze, tak jak powinno działać, czy to już coś tam się zepsuło, no ale w każdym razie właśnie nic nam tu jeszcze w rurkach nie pozamarzało, a w poidłach już tak. Co nie, piesiu? Piesek ze mną przyszedł, nie wiem po co. Zamiast w domu łapy grzać. No.
No i tak, tamtym dwóm najstarszym grupom podaję jeszcze tlenek magnezu. Tak dla spokojnego sumienia. Tylko muszę go przynieść. Chodź, będziesz na filmie. Coś chciałaś?
Jest ta szufla.
Co?
Szufla chcę.
A mi jest potrzebna. I co teraz?
A gdzie jest szufla jeszcze jedna?
Nie ma. Czekaj, bo tu koty głodują, muszę mleko robić. Przylazły chyba wszystkie, bo ich tam siedzi na snopkach jak.
O, zjedli te?
Nie wiem, nie przyglądałem się.
Zjadły tam O, a ja szukam miotły.
No ona mi jest tu potrzebna.
Ja zaraz przyniosę, tylko odgarnąć tam.
Po co będziesz odśnieżać, jak przez noc nasypię zaś?
No, ścieżkę taką właśnie tą.
<laughs> Także pies z kotami się dogaduje, jak widać. Macie. Na lepszy sen. I bierzemy się za mleko. Także pytaliście się o mój automat do robienia mleka. Proszę bardzo, oto jest gotowy. Wszystko można w nim zrobić. Przede wszystkim mleko. Jest ciepła woda.
Jest zimna woda. Dozownik manualny niestety. I mieszadło. Operator mlekomiksa. 38,8. Kici, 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 kici. Kici, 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 kici. Miau. Macie ciepły posiłek. I zaczynamy jazdę. Konstrukcja trochę wzmocniona. Tak jak na dotychczasowych pojeniach, co wam pokazywałem na film, dosyć fajnie to wyglądało. To jednego razu przegrałem walkę z cielakami, strąciły mi wiadro. Ty kurde.
Co oni ci zrobili? No jak ty pijesz, gościu? Weź, że stąd wyjdź. Za blisko tego dałem, a teraz już nic nie zrobię. O. Ale jakoś się udało. Jeżeli chodzi o cielaki i karmienie, to chyba powiedziałem wam z grubsza na samym początku, jak to wygląda na ten moment. Jeśli są jakieś pytania, no to odpowiem na nie w komentarzu, przy czym no odpowiem, jak my to robimy tutaj. Ja też nie jestem ekspertem, żeby tutaj nie wiadomo jakich rad wam udzielać i czegokolwiek kogoś uczyć, bo ja sam się uczę na swoich błędach i nie tylko. Ale właśnie w dalszym ciągu gdzieś tam niektóre rzeczy ogarniamy sami po prostu. Także no, tak jak mówię, nie chcę tutaj nikogo uczyć. No i a propos tego nikogo uczyć, to odnośnie tej grupy eurocielaków, to pozdrawiam tutaj ekipę Eurocielęta, bo odezwali się do mnie gdzieś tam, ktoś chyba podpowiedział, że nagrywam filmiki z ich cielakami, no i się do mnie odezwali, żeby może jakiś wspólny materiał nagrać. Przy czym ja nie czuję się na tyle mocny w gębie, na tyle doświadczony i nie mam też chyba na tyle wiedzy, żeby po prostu taki materiał nagrywać. Wiem, że te eurocielaki, że chłopaki tutaj właśnie z ekipy nagrywali wspólnie z Fit Farmerem też jakieś materiały. No i u nich to dobrze wyszło z Fit Farmerem, no bo on jest taki dosyć medialny, można powiedzieć. Ze mną na pewno takie fajne filmiki by nie powstały. Także fajnie, że znaleźliście moje filmy, ale chyba jednak muszę podziękować za to wspólne nagrywanie materiałów, chociaż no jestem otwarty na propozycje, nie wiem jak wy to widzicie. Tutaj jak sam sobie nagrywam, to se mogę głupot nagadać, mogę sobie później to w montażu wyciąć. Przeważnie nie staję przed kamerą, tylko mówię właśnie zza kamerki.
I mam ten komfort, a tam, kurczę, tym bardziej jakbym miał coś mądrego do powiedzenia, ja po prostu pokazuję to, co aktualnie u nas się na gospodarstwie dzieje. Żadne rewelacje, ale to jest gangrena, dziadostwo jedne. I to tylko ten się tak... Spokój był już tyle czasu, to teraz się wziął i zaczął doić wszystkich. Cię przywiążę na sznurek, będziesz stał. O, i we dwóch teraz tam się po pisiorach ciągają. No i postanowiliśmy też już teraz zacząć podawać im kiszonkę z kukurydzy. Z tego względu, że ta pasza tak szybko zaczęła iść, że ja na te suche TMR-y to bym nie wyrobił, kurczę, jak miałbym im tego sypać tyle, ile one mają ochotę zjeść. Więc pora najwyższa zacząć ich przyzwyczajać do normalnego żarcia. I niech jedzą tamto. I tak jak właśnie na tych preparatach mlekozastępczych jest wzmianka o tym, że jak cielak zacznie spożywać 1,5 kilograma takiej właśnie suchej paszy dziennie, no to już jest najwyższa pora, żeby schodzić z tego mleka. No i one jedzą 3 takie wiaderka dziennie. To jest około, nie wiem, 10 kilo może, więc na sztukę to jest już ponad 1,5 kilo. No i nie ma co tutaj kombinować. Bo zapomniałem wymieszać, boście mnie zagadali znowu. No się wymiesza. Trochę kukurydzy. Dosłownie taka osypka z tej kukurydzy. No i też co... O, i ten łaciaty, o którym mówiłem, że może mieć biegunki, teraz takim właśnie miękkim klockiem się zesrał. Ja to mam, kurczę, tutaj tematy dla was. I troszkę śrutu. Też już nim sypię od około tygodnia, po trochę śruciku. Skład taki sam jak dla dużych opasów, tylko po prostu inna dawka. Ja to tak robię. No i lepsza byłoby też z gniotownika, a nie z śrutownika. Ale radzim se jak możemy. Robim czym mam. No i coś takiego, nie? Jeszcze im pościelę. I będziemy chyba kończyć ten odcinek. Ja już tutaj resztę sobie ogarnę poza kamerkami. Ostatnio był taki bardziej właśnie szczegółowy odcinek, cały obrządek. Następny taki cały obrządek to może właśnie z szechem, chociaż o tym też już mówiłem tyle razy i tak jakoś się zapomina.
nagrywać. Bo też nie mam zbyt wiele mądrych rzeczy do powiedzenia, a klepać te obrządki non-stop, no to ileż można. A może jutro rano bym wziął kamerkę, śniegu nasypało, byłby obrządek w zimowych warunkach, w śnieżnej oprawie. Jak nie zapomnę, to wezmę. Bo ostatni taki odcinek typowo, gdzie tam były zimą obrządki, no to nagrywałem, jak jeszcze tutaj nie było przerobione. Jeszcze tura nie mieliśmy. Pamiętam, że cyklopem się na przyczepę ładowało żarcie. No to ze 3 lata temu chyba nagrywałem w pierwszym roku od powstania, no, kiedy jak rozpocząłem nagrywać filmy na YouTube'a. No i git. Se tam porozcielajcie dokładnie i elegancko. A o tych drzwiach to ja już mówiłem 15 razy i kto słuchał, ten wie, co tu będzie grane. Także nie będę odpisywał po raz kolejny, że ojejku, czemu wy sobie tego nie przerobicie. Na to przyjdzie czas, bo trzeba tutaj zabudować i dopiero wtedy tutaj otwór wykuwać, bo tam górą ma iść wylana belka. Tyle w temacie. Dobra, kończę tutaj nagrywanie. Biorę się za obrządzanie. Także dzięki serdeczne za uwagę. Faktycznie jak nie zapomnę z rańca kamerki, to się nagra coś jutro. Ewentualnie jutro będzie taki bardziej milczący odcinek, ale to coś się wymyśli, jakąś muzyczkę i tak dalej. Także tyle. Dzięki serdeczne raz jeszcze. Pozdrawiam Was. Do następnego. Cześć.